Klub Human Białystok, Radosław Rydzewski.
W ringu jest już Radek Rydzewski, a za chwilę wejdzie jego rywal.
W czerwonym narożniku Grzegorz Lenart.
To miał być, proszę Państwa, zupełnie ktoś inny w tej walce. Rywalem Radka Rydzewskiego miał być Paweł Tracz, zawodnik Fightera Wrocław, ale choroba, która złożyła go dosłownie dwa dni przed walką, spowodowała, że Grzesiek Lenart przyjął zastępstwo i już za to należą mu się brawa. Nie jest zawodnikiem, który przygotowywał się akurat do tej gali, który przygotowywał się do tego pojedynku. No i choćby z tego względu uznać należy, że to Rydzewski będzie w tej walce faworytem.
Sędzia ringowy Krzysztof Kacperski. Sędziowie punktowi Branko Slauf, Ryszard Zawistowski, Władimir Czerkaszyn. Sędzia czasowi, czasowy Waldemar Wielkosz. Pojedynek na zasadach K jeden, osiemdziesiąt pięć kilogramów, trzy razy trzy minuty.
Jeżeli widzieli Państwo rekordy zawodników, to już można stwierdzić, kto jest zdecydowanym faworytem. Bez, bez wątpienia Radosław Rydzewski, aż czterdzieści walk na koncie, z czego aż trzydzieści zwycięstw.
Ale pamiętajmy również, że są to rekordy, które nie obejmują tylko i wyłącznie walk zawodowych. To jest zupełnie inna bajka, choć oczywiście tego doświadczenia amatorskiego w żaden sposób nie chcemy tutaj zanegować. Zielone rękawice, bo spodenki, jak widzą Państwo, w podobnych kolorach, tylko innej konfiguracji, a więc zielone rękawice to Rydzewski, natomiast w żółtych rękawicach występuje Grzegorz Lenart.
Grzegorz Lenart także walczył podczas gali we Wrocławiu, która odbyła się trzynastego stycznia podczas tej gali boksu tajskiego. Wówczas przegrał przez nokaut pod koniec pierwszej rundy z Jurim Bulatem.
No, Juri Bułat, znakomity Białorusin, to jest zawodnik ścisłej czołówki światowej. Widzieli go Państwo bez wątpienia między innymi w takim meczu Białoruś, reszta świata. To jest człowiek z tej twardej białoruskiej szkoły naprawdę, który Znakomicie prezentuje się na każdym ringu i taka porażka ujmy nie przynosi, ale pamiętajmy, jeżeli e, zawodnik został znokautowany stosunkowo niedawno, on oczywiście tę sześciotygodniową przerwę odbył, to jakiś uraz w psychice z pewnością musiał nastąpić.
Ale bardzo odważnie walczy Grzegorz Lenart. Idzie na wymiany, teraz próba low kicka, odpowiedzi, kopnięcie okrężne na głowę i teraz świetna kombinacja, ale bardzo dobra także szybkość i kolano!
Jest kolano na głowę i w tej chwili ta walka na pewno nie będzie kontynuowana. To jest knockout Radosław Rydzewski. Nieprawdopodobna dynamika w akcji tego zawodnika. Wydaje mi się, że Krzysztof Kacperski jest sędzią na tyle doświadczonym, że nie powinien kontynuować, pozwolić zawodnikowi. Tak, brawo, brawo dla sędziego. Oczywiście chce walczyć chłopak z Jeleniej Góry, no bo ma serce wielkiego wojownika, jest w nim ogromna ambicja, ale był tak potężnie oszołomiony, że walczyć już dalej nie powinien. Bardzo efektowne zwycięstwo Radka Rydzewskiego. No i dodajmy, po świetnej, znakomitej akcji kolano bezpośrednio na punkt, na brodę, a więc bezdyskusyjne zwycięstwo przez nokaut. Mogą Państwo powiedzieć, że to brutalne, ale z drugiej strony zawsze można powiedzieć, że to właśnie uroda tego sportu. Tu po prawej stronie zdaje się, że widzą Państwo Mariusza Ligiżyńskiego, jednego z pierwszych polskich zawodników, którzy startowali w K jeden, którzy przecierali szlaki dla innych polskich zawodników, a w ogóle zawodnik Shidokanu z Jeleniej Góry. On startował w tym pierwszym turnieju K jeden, który odbył się w Polsce w Pruszkowie. Tutaj już oczywiście nie będziemy czekali z jakimś wielkim napięciem. To jest tylko usankcjonowanie tego, co widzieliśmy przed chwilą. Radek Rydzewski, dwadzieścia cztery lata, zawodnik białostockiego Humana Białystok. Człowiek, który ma sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, waży osiemdziesiąt pięć kilogramów i jak widzą Państwo, kolanami walczy znakomicie. A zatem oglądamy nie tylko walki w pełnym wymiarze czasowym, oglądamy także pojedynki, które kończą się dosyć szybko. Tak jak mówiliśmy, taki właśnie urok tego sportu. Inaczej rozmawia się z zawodnikiem zmęczonym po dziesięcio-piętnastominutowej walce, inaczej z takim, którego aż niesie, rozpiera ta radość po zwycięstwie przed czasem i to w dodatku w sposób tak efektowny, charakterystyczny dla Muay Thai. A zatem Paweł Wójcik i Radek Rydzewski.
Radek, z tego co liczyłem, to była twoja czterdziesta pierwsza walka, ale dopiero drugi nokaut w karierze. Czy to e, słowo dopiero to dobre w tym momencie?
<laughs> Nie, wszystko jest przede mną, mam dopiero dwadzieścia pięć lat. Także myślę, że następne walki, mam nadzieję, że promotor i spółka mnie będzie zapraszać w ogóle na taki piękny galek tutaj dzisiaj jest organizowana w Płocku. Myślę, że be-, będzie bardzo pięknie, coraz lepiej, więcej nokautów. Myślę, że, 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 że moje nazwisko zaistnieje w tym sporcie.
Słuchaj, właściwie trudno komentować tą walkę. Początek był w miarę, wydawało się, wyrównany, aż nagle przyszedł ten cios kolanem e, w okolice brody. Jak ty to komentujesz?
Znaczy tak, z trenerem ćwiczyliśmy dużo kolan, właśnie nasta-, centralnie nastawiałem się na kolano bardzo. Chciałem uderzyć kolanem, no i udało mi się. Nokaut w pierwszej rundzie, szybki, nie wiem tam ile, pół minuty bodajże runda trwała. Taka była mniej więcej taktyka, żeby uderzyć kolanem, żeby gościa, przepraszam, zawodnika, okej?
Przeciwnika.
Przeciwnika, żeby położyć na deski przed czasem, no. Taka była, taka była taktyka.
I tak na koniec, twoje oczy lekko posiniaczone, to z tej walki, czy jeszcze z poprzedniej?
Nie, to akurat to, <laughs> to nie z tej walki, po prostu miałem zgrupowanie, gdzie miałem kilka z takich mocniejszych sparingów, no i to pozostałość po tygodniu bodajże jeszcze.
Dziękuję za rozmowę, życzę kolejnych sukcesów.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jakoś dziwnie jesteśmy spokojni, że te sukcesy jeszcze przed zwycięzcą tego pojedynku Radkiem Rydzewskim będą.
Proszę Państwa, za chwilę kolejna walka.
A teraz już za